Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem onkezi, a w tym odcinku zajmiemy się blueprintami. Tak, przechodząc do blueprintów, weźmiemy sobie pierwsze, zespełnimy. Spełni się komendą hardcase, w każdym razie weźmiemy sobie wszystkiego po jednym. Mamy tak, mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rodzajów. Także sobie wszystkie wam je pokażę i ogólnie jak to działa. Blueprinty. Co to jest blueprint? Blueprint jest to przepis na broń. Czyli przepis, dzięki któremu będziemy mogli sobie zrobić broń, czy też ubranie, czy tam dany ekwipunek. Jest to nowość wprowadzona, która jeszcze nie jest w tym normalnym hurtworldzie, tylko w item V2. My teraz jesteśmy na mapie Diamond Land, czyli takiej podstawowej, która też już również ma item V2. A tu jak widzicie ten z poprzedniego odcinka, znaczy nie z odcinka tego, tylko z odcinka, nie z poprzedniego, tylko z odcinka z fortecą na Czerwonej Pustyni. W każdym razie tak, weźmiemy sobie pierwszą z nich. Pierwszą właśnie jest Weapon Hardcase, czyli taka, która daje nam broń. Nazwali to tak jak w Docie, z tego co widzę, Uncommon. Tutaj mamy Common, czyli taki zwykły przedmiot. Tutaj mamy niestandardowy przedmiot, Legendary, czyli taki bardzo rzadki. Tutaj mamy Uncommon, tylko że na gear, ubranie. Tutaj mamy Weapon na Legendary, rzadki i jeszcze mamy rzadki na broń. Także jak widzicie, jest to trochę jak w CS-ie, coś w tym stylu, w CS-ie, w Docie, zależy gdzie te skrzynki patrzeć, czy też Team Fortress, tam również takie różne rodzaje tych przedmiotów są. W każdym razie weźmiemy sobie pierwszą. Jeżeli sobie ją otworzymy, a jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, wszystkie te skrzynki wylatują ze zwierząt. Jest mała szansa na to, że one wylecą i wylatują one ze zwierząt. Tak, to jest w sumie dość ważne. Weźmiemy sobie, otworzymy pierwszą. Jak widzicie, dostaliśmy Recurve Bow Riser Blueprint, czyli jest to przepis na ten łuk. To jest tylko przepis, nie możemy go użyć ani nic. Żeby w ogóle go użyć, weźmiemy sobie workbench. I w workbenchu mamy takie coś jak researcher. Weźmiemy sobie jeden. Jak widzicie, mamy też researcher. Mamy i workbencha, i researcher, co by nie. I teraz, żeby sobie właśnie coś zrobić z tego, musimy tutaj będzie napisać w ogóle, co potrzebujemy chyba użyć do tego, z tego co widziałem. Chociaż nawet nie wiem. Za chwilę sobie to sprawdzimy, jak to wszystko działa. Czekajcie. O! I tutaj mamy przepis. Potrzebujemy do tego 13 ścięgien, 6 właśnie tych no, czerwonego, 3 kesza i 16 drewna. Jeżeli to już wszystko nazbieramy, damy tutaj sobie nasz itemek, czyli tutaj, o, teraz widzicie, tutaj trzeba dać nasz łuk, dobrze, że to odkryłem teraz, tutaj dajemy ten blueprint, no i tutaj dajemy te itemki, no i wtedy, gdy wszystko sobie weźmiemy, ja w sumie sobie to wezmę, żeby pokazać.
O kurde. Nie o to chodziło. Ale mamy. Weźmiemy sobie to. Resztę powalamy. Następnym razem będę wpisywał bardziej dokładnie. Weźmiemy sobie Titranium. Shaped, ale dobra, Titranium. Ile tam było? 3 chyba? Dobra, w każdym razie... A nie, 6. To jeszcze 3. Dobra, to sobie też dajmy. I weźmy sobie 16 loga. Mamy. I jeszcze Scratcha. Jak widzicie, po G Scratch 3. O. Po nazbieraniu tych wszystkich rzeczy możemy sobie to wytworzyć. I blueprint nam się przerabia właśnie na tą rzecz. Oczywiście ten łuk jest jeszcze taki niedoskonały, więc go akurat mogłem nie tworzyć. Bo to będzie jakiś tam pusty... Co to jest? Uuu! A, tak to działa. Czyli to jest jakby taki fabrykator. To ja nawet nie wiedziałem. Zobaczcie, z wami na żywo poznała. To jest tak jakby taki fabrykator. Jeżeli damy sobie tu 20 skrepa. Dobra, testujemy to. To. Uuu. Tworzy nam się ten łuk i za 20 skrepa. A skrapa zdobywamy z przerabiania itemków. Widzicie, wszystko można sobie tutaj skrapować i dostawać za to itemki. Fajne, to mi się podoba, szczerze mówiąc. I każdy ten przepis daje nam łuki potem. Zobaczcie, o wiele bardziej oszczędne to jest. To mi się podoba, naprawdę to mi się podoba. Damy sobie może taki wieczór. G, freeze time 0,5. Dobra, nieważne, jest ładnie. Jest bardzo ładnie, wręcz bym powiedział. Także zostawimy sobie tak, jak jest. I jak widzicie, możemy sobie teraz więcej tworzyć. I tak, każda z skrzyneczek będzie nadawać właśnie na ten przepis. Oczywiście itemki normalnie możemy sobie wytwarzać tutaj. To nie jest powiedziane, że nie. Normalnie mamy materiały, tak jak zawsze. Możemy je sobie tutaj wytwarzać. Jednak, jeśli chcemy tych itemków wytworzyć więcej, właśnie z tych blueprintów będziemy sobie mogli tworzyć takie fabrykatory. I te fabrykatory będą powodowały, że za skrapa będziemy mogli sobie stworzyć większą ilość danego przedmiotu. Czyli na przykład weźmiemy sobie, znajdziemy załóżmy przepis do innej rzeczy. Tu mamy na przykład zwykły łuk. Ten taki standardowy. Zobaczymy, co dostaniemy z legendarki. O, z legendarki dostaniemy Cold Protection Top Tier 3. 131 Cold Protection, zobaczcie sobie. I Health Regeneration 4. Czyli z tych itemów one są randomowe, tak jakby te efekty. Weźmiemy sobie za chwilę więcej tych blueprintów. A tego sobie spróbujemy zrobić. Co tu potrzebujemy tak naprawdę? Potrzebujemy tutaj, o, w sumie drogie, widzicie? 48 tego ultranium. Aha. Dało mi oczywiście za dużo itemków, ale mamy to, co trzeba. Do tego, a, sobie dajemy tutaj, tak. Do tego 18 skóry.
I do tego 24 Arctic Pelta. Gdy już to wszystko mamy, możemy sobie wytworzyć nasz fabrykator. Gdy już taki fabrykator posiadamy, możemy sobie teraz to tu postawić. I mamy fabrykator tej oto bluzy poziomu trzeciego, legendarny. Jak widzicie, pisze tam legendary i daje nam ona 131 ochrony przed zimnem i 4 regeneracji życia. Za chwilę sobie zobaczymy, jak to działa. Weźmiemy sobie tego metalu, co żeśmy go mieli. Można to wymienić na skrep? Nie, a to? Nie. Kilo będzie można. Wow! Taki, aha, bo to jest ultranium, to tak, to dlatego tak dużo. Dobra, no i zróbmy sobie taką bluzę. Oczywiście te blueprinty, jak widzicie, też spadają. I zobaczymy, ile jest dokładnie zużyć. Co, mogę tylko jedną? Uuu, bo mogę tylko jedną. A, bo bluzy nie wziąłem, dobra. Bluzy nie wziąłem. Zakładaj. I zobaczcie, teraz w statystykach mamy ochronę przed zimnem. Where is ochrona przed zimnem? Nawet nie wiem. Nieważne. Aha, bo ja mam ten plecak, to jest backpack. W każdym razie no. Taki bluz możemy sobie stworzyć, już wam powiem ile. To jest druga, trzecia, czyli 5 pewnie. Czwarta i piąta. Czyli każdy taki blueprint starczy nam na 5 takich bluz, jeśli oczywiście będziemy mieli sobie tego. Jeśli oczywiście będziemy mieli scrapa. Właśnie jak widzicie, weźmiemy sobie, otworzymy teraz kolejne skrzynki. To jest common, czyli to jest taka, widzicie, tier 1, 9 Cold Protection, 6 Recoil Reduction. Tutaj mamy legendarną. O, dostaliśmy broń, która daje nam 50 accuracy, czyli celności, i 42 redukcji odrzutu. Jak widzicie, wyprodukowanie takiego blueprinta jest dość drogie, ale mamy już całą M-kę fajnie zrobioną. To mamy ubrania, ubranie poziomu drugiego. Jest rzadkie, mamy 1 movement speed, 57 bonus resource yield, czyli tak jakby więcej surowców nam dropi, i 52 prędkości przeładowywania. Tutaj mamy jeszcze... Uuu, nawet dostaliśmy na Ultranium Pickaxe blueprinta. Także jak widzicie, moim zdaniem te blueprinty są fajne, bo jest to coś nowego. I jak widzicie, mamy też wszystkie itemki możemy sobie craftować normalnie, o to się nie martwcie. A do tego jeszcze utrzymujemy te blueprinty, które właśnie będą powodowały to, że będziemy mogli tych itemków tworzyć więcej. Co oznacza, wiecie, teraz jest full loot. Jeżeli na serwerze będzie włączony full loot, czyli że przy śmierci wszystko wypada, to wszystko będziemy tracić. Także dlatego twórcy postanowili wprowadzić te blueprinty, które właśnie mają na celu wprowadzić właśnie więcej tych takich itemków, które no nie będzie taka mega strata sobie za tego scrapa, za 50 scrapa wytworzyć taką bluzę, która daje 131 cold protection i 4 regeneracji z legendary skrzynki. Także weźmiemy sobie teraz więcej tych skrzynek i popatrzymy, jakie itemki jeszcze mogą wypaść i jakie blueprinty. To wszystko sobie teraz wywalę. G hard case 2. Weźmiemy sobie troszkę więcej. Aha, to się wstakuje, także możemy sobie spokojnie tego więcej potwierać. Dobra.
Zdejmę to na chwilę. Czekajcie, może tutaj. O. Dobra. I możemy sobie to pootwierać. Tutaj mamy siekierkę. Za chwilę sobie posprawdzamy wszystko, co jakie ma statystyki. Te legendary mnie najbardziej w sumie interesują. Zobaczymy, co te rzeczy będą dodawać. To są takie zwykłe, ale oczywiście sprawdzimy sobie wszystko. O, patrzcie, Effective Range 114 aż nam dodało do tego FR-ki. Jakaś czapka i tu jeszcze dwie. Dobra. Mam shotguna, ale to jest zwykły, tu widzę, bo to jest rzadkie. Tak, z legendarnych itemków mamy plecak, który dodaje nam sight speed, to jest chyba celowanie, effective range i storage capacity, czyli zwykły plecak jedynka da nam więcej. Czekajcie, za chwilę sobie zobaczymy, porównamy sobie. U, plecak mi spadł gdzieś. Teraz szukaj tego plecaka. A nie, tu jest. Nie mogę go ubrać. Aha, bo to jest tylko przepis, tak, zapomniałem. Muszę dopiero pierwszy sobie go wytworzyć. Dobra, tym się już bawić nie będziemy, bo to jest naprawdę dużo roboty. W każdym razie, jak widzicie, mogą naprawdę fajne itemki z tego wypaść. To przykład mamy M-kę, która nam redukuje odrzut. Jakąś czapkę, która daje nam 59 ochrony przed ciepłem i odrzut też nam redukuje. Tutaj mamy High Heat Protection, tu jakieś słabe. No i tu też również słabe też. Tu mamy jakąś bluzę, która nam połowę z tego daje. No ale też widzicie, koszty są różne, także koszty tych przepisów też będą różne. Weźmiemy sobie G hard case 50. Ups. To źle wpisałem. G hard case 50. O! Dużo skrzynek mamy. A, stakują się po 5. Widzicie, macie kolejną rzecz, którą możecie się dowiedzieć. Wszystkie te skrzynki z blueprintami stakują się po 5. Pootwieramy sobie parę tych legendarnych jeszcze, bo chcę zobaczyć, jakie tam fajne bonusy mogą siedzieć. Jak widzicie, chyba każdy item może być w tej. Oczywiście tu mamy legendary na weapon i legendary na ubranie. Także to też jest ważne. O, jak widzicie, wszystkie one się różnią. Tutaj mamy Recoil Reduction ten, tu mamy maskę. Zobaczcie, maska z tego właśnie dodatku. Będzie nam, oczywiście to jest tylko blueprint, który musimy sobie zrobić. Też nam dodaje ochronę przed zimnem, jakiś tam zasięg, tam troszkę mniej. Tutaj mamy spodnie, kolejną maskę. Wszystko to się różni i zmienia. Także moim zdaniem naprawdę jest to fajny update. Ja się z wami żegnam na ten odcinek. Oczywiście nie zapomnijcie sobie kciuka w górę, no i zasubskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!